Pod F osobiście mam.
E, D.
Mm, Pod D.
D.
Pod D.
Zawsze pod F.
Ultraliga.
Zasadniczo oglądam tylko tę ligę, w której jestem i, i drugiej bym nie oglądał, gdybym w niej nie był, więc obecnie Ultraliga, a kiedyś L F L.
Ultraliga.
Ultraliga.
L F L.
Ultraliga.
Mm, żaden.
Nie oglądam ani tego, ani tego, ale chyba Polski Młyn.
Gadają o esporcie.
Jeszcze do wczoraj nie wiedziałem, co to jest gadają o esporcie, więc na pewno Polski Młyn.
Eee, Polski Młyn.
Tak naiwne, ale jakbym miał wybierać, to gadają o esporcie.
E, Wiedźmin.
Bezum mnie chyba zabije, ale Wiedźmin.
Żadne.
Oj, trudne się wylosowało.
Gothic.
Myślę, że Wiedźmin jest lepszą grą, ale ja chętniej bym wracał do Gothica. Plus Gothic ma milion modów, więc można grać dłużej.
Nie grałem w żadnego.
Eee, chyba bez cukru.
Z. Ale tylko kola.
Bez.
Smakowo z cukrem, ale nie wypada tak powiedzieć. Ale z cukrem, no lubię z cukrem. Dużo czuję różnicy w smaku.
A z.
Z cukrem.
E, gram w dżungli, ale jak już gram, to wolę weak side.
Strong side.
Strong side.
Nie rozumiem pytania. Ja jestem coachem, ja jestem... Za... Ja nie jestem w grze. Chyba nie mam zdania żadnego.
Strong side.
Strong side.
Azjatycka.
Azjatycka, zdecydowanie.
Włoska.
A, to bardzo trudne.
Azjatycka.
Kuchnia włoska.
Azjatycko.
Mm, Nocny Marek raczej.
Bardzo, bardzo nocny Marek. Bardzo nocny.
Nocny Marek, ale próbuję się dorobić na porannego ptaszka.
Nocny Marek.
Ranny ptaszek.
Nocny Marek.
Chyba Faker.
Deft.
Faker.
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 Aram zabawny, ale jakbym był graczem, to tylko solo queue, a tak to... Nie, raczej solo queue mimo wszystko. Jednak mam więcej przyjemności z solo queue, jak wracam, no, o ile mam czas, żeby grać.
Solo queue.
Aram.
Solo queue.
Aram.
Solo queue.
Agro.
Agro.
Nie rozróżniam tych kategorii, w sensie nie uważam, że istnieje coś takiego jak w LoLu granie agro czy pasywnie. Uważam, że istnieje wyłącznie punishowanie błędów i myślenie w kategoriach agresywny, defensywny jest nieskuteczne po prostu. Tak, no w skrócie, no nie da się tego teraz rozwinąć.
Agro.
Mm, pasywnie.
Granie agro.
Psy.
E, koty.
Mm, chyba koty.
Psy.
Psy. Chociaż koty też lubię. Lubię w ogóle wszystkie zwierzęta, a najbardziej to bym powiedział, że gryzonie, szczerze mówiąc. Na przykład jakaś kapibara, świnka morska.
Psy.
Sylwan.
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 Do niedawna nie wiedziałem, kto to Kasperski, więc raczej Sylwan. To <laughs> często są te pytania, gdzie ja nie wiem, co, co jest jedną z opcji w ogóle.
Sylwan.
Sylwan.
Ariana Grande.
Ariana. Grande.
No chyba Ariana, bo jego poznałem. A Ariana Grande to nie wiadomo, kto to jest, a ten wizerunek sceniczny to tak... Nie wiem, nie oceniam ludzi po tym, co robią w telewizorze, więc, więc raczej wolę Arianę, jak poznałem go.
Ariana Grande.
Ariana.
Ariana.
W nocy.
E, granie w dzień.
Mm, w nocy.
Bardziej takim południem. Taki dzień.
A w dzień.
Zdecydowanie w nocy. W dzień to się śpi.
Granie na Worldsach.
Gra na, na Worldsach.
Gra na Worldsach.
Granie na Worldsach.
Gra na Worldsach.
To jest chyba jasne, że gra na Worldsach.